Witamy Państwa, znajdujemy się przed pijalnią Słotwinka. Jestem w obecności pana prezesa Wiesława Pióro, prezesa Uzdrowiska Krynica Żegiestów. W dniu dzisiejszym przejęliśmy oficjalnie pijalnię Słotwinka do użytku dla gości, dla mieszkańców. Jak Państwo sami zobaczycie na załączonym filmie, w środku już jest wystawa dotycząca Parku Słotwińskiego. Natomiast w ramach dobrej współpracy zamierzamy ten obiekt użytkować w okresie przede wszystkim wakacyjnym, kiedy tężnia solankowa już będzie działała, a finalnie myślę, że nie, nie musimy tego ukrywać, jeżeli tylko konserwator zabytków zgodzi się, yy, chcemy upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli, czyli yy, uzdrowisko Krynica Żegiestów będzie chciało odnowić źródło, a my ewentualnie minimalnie przesunąć sam obiekt pijalni i tak, żeby stało już na, na gruncie gminnym, żeby sprawa była załatwiona, także wtedy i skorzysta uzdrowisko poprzez zakład górniczy, swoje wszystko wykona, natomiast my będziemy mieli obiekt, który będzie stał obok, który nie będzie przeszkadzał, czy w jakiś sposób niwelował w możliwość odnowy źródła, źródła yy, Słotwinki, także jest w porządku, przejmujemy w dniu dzisiejszym obiekt i może parę słów panu prezesowi.
Bardzo dziękuję. Ja myślę, że to jest bardzo, bardzo ważny moment, ponieważ kuracjusze, goście naszego uzdrowiska, goście naszej spółki, goście całego uzdrowiska, no przyjeżdżają już trzecie stulecie do Krynicy dla wód mineralnych, czyli teraz dostępność do wód przez pryzmat właśnie pijalni Słotwinka, jak również wkrótce odnowionej pijalni Jan będzie zdecydowanie większa i, i, i będziemy mogli głośniej krzyczeć do, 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 do Polek, Polaków, że warto do Krynicy przyjechać właśnie dla wód mineralnych i leczniczych. Także ja cieszę się, że, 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 że kolejny krok we współpracy z, miasto, z miastem Krynica udało nam się poczynić. Mam nadzieję dla dobra gości, z których przecież wspólnie żyjemy.
Magdalena Krzeszowska, dyrektor Biblioteki Publicznej Gminy Krynicy Zdroju. W na nowo otwartej pijalni Słotwinka znajdują się dwie wystawy dotyczące jedna historii tego zdroju i tej części Krynicy, czyli Słotwin. W, pięku, w pięknym parku słotwińskim znajduje się budynek z długą, długą historią. Jest to jeden z najstarszych obiektów w Krynicy. Powstały w tysiąc osiemset szóstym roku, niektóre źródła podają w tysiąc osiemset ósmym, budynek pijalni, która mieściła się pierwotnie na krynickim deptaku. Był to fragment tak zwanej chińskiej pagody czy gitary, tak też nosiła, taką też nosiła nazwę ta pijalnia. I stała ona nad zdrojem głównym.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim podczas budowy nowej pijalni, już nieistniejącej tak zwanej pijalni modrzewiowej, została przeniesiona do Parku Słotwińskiego. Projektantem, autorem tego budynku był inżynier Johann Burgaler, który związany był z Krynicą właśnie i z tymi pierwszymi obiektami krynickimi, które tutaj powstały. W pijalni będzie dystrybuowana woda Słotwinka z tutejszego źródła, natomiast można także obejrzeć wystawę dotyczącą historii tego źródła i właśnie Parku Słotwińskiego z, myślę, interesującymi informacjami, może już zapomnianymi. W Parku Słotwińskim między innymi w okresie międzywojennym mieścił się zwierzyniec. Było to miejsce chętnie odwiedzane przez Kryniczan i przez gości krynickich. Jest tutaj także obraz przedstawiający źródło słotwińskie namalowany. Ten obraz został przez Wojciecha Gersona, znajdujący się w zbiorach Muzeum Narodowego. Reprodukcję tego obrazu też można obejrzeć na tej wystawie. Drugą część wystawy stanowią plansze poświęcone uzdrowisku ogólnie. Jest to wystawa pod tytułem Krynica, uzdrowisko w czasie. Fragment tej wystawy, pokazujący wydarzenia historyczne, ale w odniesieniu do współczesności. Krynica, w Krynicy cały czas coś się dzieje, zarówno wydarzenia polityczne, jakby, jak i kulturalne. I życie towarzyskie toczy się w Krynicy nieustannie. I tak jak przed wojną odbywały się spotkania polityków, odbywały się koncerty, odbywały się zawody sportowe, tak i współcześnie wszystkie te wydarzenia w Krynicy się dzieją. I właśnie ta wystawa przedstawia zarówno historię, jak i współczesność Krynicy. Dodatkowym atutem wystawy jest to, że podpisy są trójjęzyczne, czyli w wersji polskiej, angielskiej i ukraińskiej, więc mogą ją także obejrzeć i zrozumieć, co jest napisane, goście Krynicy.